Okazał Pan swoje zbawienie, w oczach pogan objawił sprawiedliwość swoją. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, Kościół Święty wychwala to zbawienie, które przyszło do nas w osobie Pana naszego Jezusa Chrystusa. On jest naszym zbawieniem. Dlatego też poszczególne etapy ukazywania się tego zbawienia są przez Kościół szczególnie uroczyście celebrowane. Te najważniejsze wydarzenia z życia Pana Jezusa są obchodzone nawet z pewną dokładnością co do dnia. Taki dzisiejszy dzień jest dokładnie 8 dni po Bożym Narodzeniu i ten dzień upamiętnia dwa ważne dla nas wydarzenia, które mają bardzo głębokie przesłanie ukazujące całą misję Pana Jezusa. A mianowicie te dwa wydarzenia to jest poddanie się Dzieciątka Jezus obrzezaniu, temu obrzędowi, który obowiązywał w Izraelu jako pewna forma przyłączenia do ludu żydowskiego, do dzieci Abrahama. Wiemy, że Bóg nakazał Abrahamowi obrzezać wszystkich męskich potomków i potem każde dziecko płci męskiej, które przychodziło na świat, ażeby przynależeć do potomstwa Abrahama, musiało być obrzezane. Tutaj, drodzy wierni, Pan nasz Jezus Chrystus poddaje się temu obrzędowi nie tyle, żeby stać się dzieckiem Abrahama, ale żeby nam ukazać, że my jesteśmy powołani do znacznie większego dziedzictwa. Naszym dziedzictwem jest stać się dziećmi Ojca Niebieskiego i że Chrystus dokona to przez sakrament, jaki nam został dany, a mianowicie przez sakrament Chrztu Świętego. Ale żeby ten sakrament rzeczywiście był dla nas skuteczny, musi się opierać na cenie, którą Boży Syn zapłaci za nas. A tą ceną jest Jego krew. Dlatego też On, poddając się temu obrzędowi Starego Testamentu, już ofiarowuje swoją krew i tej krwi na pewno by wystarczyło dla naszego odkupienia. Jako niemowlę Pan nasz Jezus Chrystus przelewa odrobinę krwi podczas obrzędu obrzezania, ale powiada święty Tomasz, że jedna kropla wystarczyłaby dla naszego odkupienia. Natomiast On, ażeby ukazać przeogromną miłość, jaką Bóg ma ku rodzajowi ludzkiemu, Na tym nie poprzestaje, tylko po tych 33 latach życia tutaj na ziemi wylewa całą swoją krew. 100%. Najdrobniejsza kropla nie pozostaje w jego sercu, kiedy on zawisnął między niebem a ziemią, kiedy zostało jego serce otwarte włócznią żołnierza, cała krew, która tam się znajdowała, wypłynęła jako zapłata za nas, za nasze zbawienie, ażebyśmy my mogli być usynowieni. A więc widzimy, jak wielka miłość objawia się już w Dzieciątku Jezus na początku Jego ziemskiego życia i jak się dopełnia ta miłość na końcu. Czymże jest ta krew, którą Chrystus daje jako zapłatę za nasze zbawienie? Dla Żydów jest oczywiste, że krew jest symbolem życia. Dlatego też był tak surowy zakaz spożywania krwi, a podstawą ofiar Starego Testamentu właśnie była krew zwierząt, jako zapowiedź tej krwi Syna Bożego, prawdziwego baranka. Stąd też, drodzy wierni, Pan nasz Jezus Chrystus oddaje swoje życie. I mówi tenże Pan, że nikt nie ma większej miłości niż ten, kto życie swoje daje za przyjaciół swoich. I On to rzeczywiście czyni dla nas, ażeby nam dać udział w życiu Bożym, ażebyśmy my mogli stać się rzeczywiście uczestnikami tego życia Bożego, że my możemy stać się w Panu naszym Jezusie Chrystusie dziedzicami Boga, przybranymi dziećmi Boga. I drugi aspekt tego święta, które dzisiaj obchodzimy, to jest nadanie imienia Jezus. Jest to również bardzo ważne wydarzenie do tego stopnia, że Kościół postanowił, żeby osobnym świętem czcić to święte imię, to nadanie imienia dzieciątku, które zostało wybrane przez Boga, zanim jeszcze to dziecko poczęło się w łonie matki i objawione Matce Bożej i świętemu Józefowi. Otóż to nadanie tego imienia pokazuje misję Chrystusa. To nie jest przypadkowe imię, to nie jest imię, które by wynikało z jakiegoś tam trendu czy mody, tylko jest to imię, które ukazuje przeznaczenie tego Syna, a znaczy to imię nic innego jak Zbawiciel. Chrystus jest Zbawicielem. Całe Jego życie jest po to, ażeby zbawić rodzaj ludzki. Dlatego też, drodzy wierni, dla nas jest to bardzo pocieszające, że my, kiedy wołamy do naszego Odkupiciela, Jezu, to w tym imieniu jest zawarta najgłębsza modlitwa, bo wołamy do Niego: Zbawicielu, zbaw mnie, spełnij swoją misję wobec mnie. Dlatego też Na początku roku tak się składa, że rok ten świecki, kalendarzowy zaczyna się właśnie w dniu oktawy Bożego Narodzenia. Nasz wzrok niewątpliwie gdzieś biegnie do przyszłości. Zawsze, kiedy zaczyna się pewien nowy etap, zawsze się zastanawiamy, co nam przyniesie. I tutaj, drodzy wierni, nikt nie jest w stanie tego zgadnąć. Wiele jest zaskoczeń i może czekają nas wspaniałe rzeczy, być może i przykre. Tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Ale to, co jesteśmy w stanie przewidzieć z całą pewnością, to jest to, że na początku tego roku jawi się przed naszymi oczami nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus, który za nas ofiarowuje swoją miłość, swoje życie i daje nam swoją łaskę. I to jest pewne, że w każdym etapie tego roku i następnych lat Chrystus jest niezmienny, jest tym samym Zbawicielem, który za nas oddał swoje życie, przelał swoją krew, ażebyśmy my mogli odziedziczyć Królestwo Niebieskie. I to jest pewne, niezależnie od tego, co nam przyniesie ten konkretny rok. Czy stracimy majątek, czy go pomnożymy, czy będziemy w dobrym zdrowiu, czy zdrowie nam się popsuje, czy to będzie ostatni nasz rok, czy to jeszcze któryś z kolei i wiele jeszcze przed nami. Niezależnie od tego, jedno jest pewne, Chrystus jest ciągle ten sam, z tą samą miłością ogromną wobec nas. Ludzie oczywiście przy okazji Nowego Roku lubią podejmować różnego rodzaju postanowienia. Najczęściej to są bardzo słabe postanowienia i często bardzo przyziemne, bo w święta się trochę przytyło, no to sobie postanawiamy, że tutaj jakąś dietę będziemy zachowywali, albo na jakąś siłownię chodzić będziemy, albo coś tam więcej się ruszać i tak dalej, i tak dalej. Cóż, jeżeli komuś to potrzebne i służy, to też nie jest nic złego w tym, ażeby zadbać trochę o zdrowie. Ale podstawowe dla nas, katolików, postanowienie, które powinno nam towarzyszyć przez cały rok, to jest zatroszczenie się o żarliwą miłość wobec Zbawiciela, który nam okazuje swoją miłość. Drodzy wierni, krew Chrystusa, która za nas jest codziennie na ołtarzu ofiarowana, domaga się od nas, ażebyśmy my ofiarowali również nasze życie Panu Bogu, bo za miłość można zapłacić tylko miłością, niczym innym.
Żadne pieniądze, żadne jakieś tam usługi nic nie znaczą, jeżeli nie towarzyszy temu prawdziwa miłość jako oddanie siebie całkowicie temu, który nas pierwszy ukochał. I stąd też, drodzy wierni, to powinno być naszym postanowieniem noworocznym, że ten rok chcę przeżyć w praktykowaniu miłości wobec Zbawiciela, który sam z własnej inicjatywy dał mi tak wiele i cały czas jest gotów udzielać mi coraz więcej, ażebym ten cel, do jakiego jestem przeznaczony, osiągnął, ażebym rzeczywiście stał się dzieckiem Bożym, ażebym był w Królestwie Niebieskim. Drodzy wierni, na czym polega praktykowanie miłości? Nieraz zapewne już z tego miejsca te pouczenie padało. Pan Jezus sam nas w Ewangelii pouczył. Ten, kto mnie miłuje, niech zachowuje moje przykazania. To jest najprostsze wskazówki, które daje nam Pan nasz Jezus Chrystus. Chcesz Go miłować? Bądź Mu wierny. Bądź Mu wierny w małym. Bądź Mu wierny w codziennych swoich obowiązkach. Staraj się wykonać najdrobniejsze swoje prace z miłości do Niego, ażeby Mu odwdzięczyć się za Jego wielkie dzieła i wielką ofiarę, której się dla nas podjął i którą za nas złożył. Te nasze małe ofiarki, które będziemy wrzucali Mu pod stopy jak drobne kwiaty, będą niewątpliwie oznaką naszej miłości. Jeżeli w ten sposób, że takie będziemy mieli postanowienie, jeżeli będziemy starali się wytrwać w takim postanowieniu w tym roku, w następnym roku, to nie ma znaczenia, co się będzie działo. Bo to wszystko, co się dzieje na świecie, kiedyś się skończy. Kiedyś przyjdzie kres temu wszystkiemu. I ważne jest tylko to, co jest po tym życiu doczesnym. To, co Chrystus nam wysłużył i co nam obiecuje, jeżeli my odpowiemy na Jego miłość miłością. Stąd nie traćmy tego czasu drogocennego dla nas, tylko starajmy się tą miłość praktykować jak najżarliwiej, ażeby osiągnąć ten cel i to szczęście, które dzięki krwi Chrystusowej zostało dla nas wysłużone. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.